It looks like you lost another one.
Nie pytaj, co u mnie, bo nie powiem, że jest lipa. Jak zapytasz, co jest u mnie, to pisana nowa płyta. Dawaj, ziomek, dograj fita, znowu porobimy dżihad. Janko Pawi na majku, to jest nasza duo płyta. Nie pytaj, co u mnie, bo nie powiem, że jest lipa. Jak zapytasz, co jest u mnie, to pisana nowa płyta. Dawaj, ziomek, dograj fita, znowu porobimy dżihad. Janko Pawi na majku, to jest nasza duo płyta. Mordeczko, weź powstań i zacznij pisać wersy. Nikt gorszy, nikt lepszy, dla mnie zawsze byłeś pierwszy. Nie słuchałeś rad o deszczy, prawie ta sama krew. Przez zajawkę do rapu powstało TKL. Dla mnie do teraz to tlen, tak jak to THC. Dawaj, ziomek, zajaramy i nagramy jakiś wers. Dobrze wiesz, jak to jest, przelać emocje na bicie. Siedzę, piszę, no i palę, kurwa, rapu odnowiciel. Nie pytaj, co u mnie, bo nie powiem, że jest lipa. Jak zapytasz, co jest u mnie, to pisana nowa płyta. Dawaj, ziomek, dograj fita, znowu porobimy dżihad. Janko Pawi na majku, to jest nasza duo płyta. Mordeczko, tutaj wiesz, nominacja.